Siema, z tej strony Żółty, a to jest kolejny odcinek serii Zza Winkla. Już nawet nie pamiętam, który, bo dość dawno tej serii nie było, ale słuchajcie, dzisiaj głównym pojazdem, głównym daniem w tym odcinku będzie czołg wielki, potężny Brytan na ósmych tierach, ciężki niczym maciora, ważąca sto siedem ton, radziecka konstrukcja z lat, bo ja wiem, z lat czterdziestych, czołg K W cztery, czyli czołg, którego ja nie ogarniam, ale ogarnia go Witness, która jest ze mną na kanale. Cześć!
Cześć.
I słuchajcie, jeżeli chodzi o K W cztery, to ja już go, zobaczcie, mogę go, o, wybaba-, wy-, wybabać, patrz, wyda-, wy, wy, wybadać, o, wybadać na S T jeden, ale jeszcze mi trochę szkoda wolnego expa, więc jeszcze trochę nim będę grać, ale że go niedługo na pewno sprzedam, to postanowiłem jednak zrobić o nim odcinek. No i słuchajcie, jako iż Witness umie naprawdę grać tym czołgiem, bo ma na nim, uwaga, e, zaraz to zobaczymy, prawie tysiąc bitew na K W cztery, nie? To ja nie wiem, nie wiem po prostu jak ty to robisz, że ty, że po prostu tobie się chce, jak ja mam na nim, e, zaraz zobaczymy tierowo, K W cztery, Kajon jest, tu jest sto siedemdziesiąt siedem i mam go dosyć. No, czołg, który ogólnie ma, moim zdaniem, może wyłączę, czekaj, żeby nie było mnie w Plutonie, czołg, który ma fajne działko, bo to jest jednak sto siedem, pięć osiemdziesiąt trzy szybkostrzelność, dwieście dwadzieścia siedem penetracji, co wystarcza w zupełności na ósme tiery. Jeżeli nie, to na dziewiątki i dychy dwieście osiemdziesiąt dziewięć peny na goldzie, to jest naprawdę super, a gold to są A P C R-y. Damage trochę boli, bo jednak trzysta dwadzieścia to jest mało w porównaniu do takiego I S A szóstego, trzeciego czy, y, tego typu pojazdów podobnych. Rozrzut na sto...
Ale szybciej ładuje.
Tak, ale szybciej ładuje. Rozrzut na sto metrów to jest zero trzydzieści osiem, to jest spoko w porównaniu do tych I S ów właśnie tych walących po trzysta dziewięćdziesiąt. Czas celowania jak dla mnie jest dość długi, bo dwa dziewięć to jest jednak, myślę, minus.
Y, Ja, ja mam trochę lepsze parametry swojego czołgu.
Tak, ty masz lepsze parametry, ale ja mówię podstawowe parametry, jak kliknie się na działo prawym przyciskiem myszy.
No ja wiem, ja wiem.
E, jeżeli chodzi jeszcze o depresję działa, jest tu sześć stopni w dół, czyli standardowa, jeżeli chodzi o ruskie działa. Do góry to jest osiemnaście, więc to jest spoko. Żywotność tysiąc siedemset H P, jest to drugi pojazd, który ma najwięcej H P wśród ósmych tierów czołgów. E, na topie jest nadal K W pięć. Pancerz kadłuba, czyli coś, co jest chyba największym atutem tego pojazdu, jak dla mnie jest za słaby, czyli ma pancerz kadłuba sto osiemdziesiąt z przodu, sto pięćdziesiąt na boku i dziewięćdziesiąt z tyłu. Jeżeli chodzi o wieżę, jest to tak samo sto osiemdziesiąt, sto pięćdziesiąt, tylko że z tyłu wieży mamy sto czterdzieści. Wszystko by było fajnie, gdyby nie to ciaraciajstwo na górze, ten cyc, ten to wielkie coś na górze, co po prostu wszystko łyka. No ja nie wiem, co za debil z Rosji, kto to wymyślił w ogóle ten czołg.
N L duchowa. To, to, to nie wiem, jak on mógł coś takiego zaprojektować, takie coś na górze, no po prostu nie rozumiem tego. Czołg ogólnie rzeczywiście umie odbić, to jest prawda, jeżeli skontujemy go w ten sposób na przykład, to wrogowie nie wiedzą, nie wiedzą gdzie strzelać, czy na bok, czy może w przód i zazwyczaj strzelają na bok i wtedy się dingają, bo jednak sto pięćdziesiąt milimetrów na boku to jest coś niesamowitego. Ale jeżeli jedziemy na niego prosto, na jakiegoś wroga, to dolna płyta łyka, pod wieżą łyka ten czołg, no i wiadomo ten garnek na wieży, który wszyscy walą. Więc pancerz jest takim niby plusem, ale jednocześnie minusem. Znaczy inaczej, pancerz jest plusem, ale ma strasznie dużo weak spotów ten pojazd. Masz zamiar jakoś się wypowiedzieć na temat pancerza Witness?
Tak, no e, prawda jest taka, że, że faktycznie trzeba trochę nim pograć, żeby wiedzieć, jak się nim ustawić, żeby, żeby ktoś nie przebijał, bo zdarzały się takie sytuacje, że i na przykład jak panzery to mnie nie przebijały, tak? Um, oczywiście trzeba, trzeba ten swój cycek z, <laughs> gdzieś tam schować.
Jego się nie da schować.
No, zależy jak stoisz, zależy jakie masz, przed, masz, wiesz, możliwość wykorzystania terenu. Są takie mapy, gdzie coś tam się da z tym zrobić.
Najgorsze jest to, że zanim wychylimy się za jakieś górki, to już widać tego cyca i strzelą w nas i my się dopiero wychylamy, a wroga już nie ma.
No, no za górki to nie.
No.
Za górki nawet nie polecam chyba faktycznie.
Dobrze, a jeżeli chodzi o mobilność, czyli to jest, no tak średnio bym powiedział, bo jednak sto siedem ton, a tysiąc dwieście koni silnik, to jest jedenaście dwadzieścia cztery to, moc na tonę, trzydzieści na godzinę do przodu i da się to osiągnąć, nie powiem, bo się da, ale trochę jednak czasu potrzeba. Prędkość do tyłu jest lipa, bo jedenaście na godzinę, no ale co chcemy od takiego silnika i tylu ton, takiej wagi. Prędkość obrotu też jest słaba, bo to dziewiętnaście przecinek dwa prędkość obrotu. Maskowanie to ani nie mówię, bo to jest lipa kompletna. Wykrywanie, zasięg widzenia trzysta pięćdziesiąt metrów.
No nie ma maskowania.
No tak samo radio, no to jest lipa. Jeżeli chodzi o moduły i perki, Witness, wypowiedz się na ten temat.
Znaczy perki. No akurat ja mam niestety tutaj bardzo mieszaną załogę, bo to był jeden z pierwszych czołgów, jaki robiłam w ogóle, więc wtedy jeszcze nie znając się za bardzo, brałam co mi się podobało.
Ale tak jak myślisz, co by było najlepsze?
<laughs> Ale, ale generalnie na pewno żarówka, e, towarzysze, naprawa.
Na pewno towarzysze broni, nie? No.
E, ja o dziwo nie mam jeszcze towarzyszy, właśnie dopiero ich robię.
Aha. Ja, mam już, no ja już mam, tylko żarówkę teraz mi brakuje.
<laughs> Jako, jako czwarty perek. Jako czwarty perek.
A jeżeli chodzi o moduły?
Natomiast o moduły to mam wentylację, mam dosyłacz i mam jeszcze ulepszony system naprowadzania.
Ja mam tylko zestaw naprawczy, bo mam zestaw biedaka. Jeszcze można by siata lorneta, zestaw fioleta, ale nie, to za drogie. Za życie będą dychy. No nie, są dziewiątki, mapa otwarta, bez arty, o dziwo.
A nie, tak.
Mm, hmm, hmm. Szturm jeszcze. Czyli bitwa będzie bardzo szybka. Okej, jesteśmy po tej stronie.
Mhm.
Kurka wodna, ci powiem, że chyba na lewo pojadę.
No też tak się właśnie zastanawiam, że też chyba w tym kierunku na lewo.
Nawet jakbym na-, był na topie, to bym na lewo chyba pojechał. Chyba że, kurde, jakby to nie był szturm, to bym pojechał teraz na środek, na tam gdzie jest woda na G cztery.
Mhm.
Ale nie. W ogóle muszę...
Znaczy można tam jechać. Tylko właśnie oni mogą być z każdej strony.
O, dobra. Musiałem włączyć dźwięki Wota, yy, w wocie. Na tą górkę najlepiej pojadę. Raczej jeszcze tak wracając w ogóle do tego czołgu. Oczywiście mówię, nim da się odbić. To jest moje zdanie na temat tego czołgu. Witness go uwielbia, bo ma na nim ponad tysiąc bitew, a Maisa czwartego, więc ona go sobie zostawiła. Ja go sprzedaję w piździec, bo naprawdę no nie wiem. Raczej umiem nim odbić czasami po cztery pięć tysięcy, zdarzała się taka bitwa nieraz, ale Isem trzeci mi się lepiej grało, bądź co bądź. Nie mówię, że ten czołg jest, nie jest godny polecenia, bo jest. Umie wybaczyć yy, parę błędów. To jest zwłaszcza czołg, to jest zwłaszcza czołg dla początkujących graczy, mi się wydaje, bo jednak I S trzeci tyle nie odbija.
Hmm, wyszłam z topa.
Jedynie wieżą odbija I S trzeci, a korpusem tak średnio. Tutaj jest na odwrót, bo jednak wieża nie jest twarda. sto osiemdziesiąt to nie jest dużo.
No nie, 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 nie. <clears throat>
Hmm. zero do jednego. A czyli o tyle dobrze, że tej arty nie ma, nie? Jest I S trzeci na boku.
Ja tam cisnę, ja jadę do przodu.
Przeleciało nad nim.
Na jolo.
Na lojo.
<laughs>
No. Stoją na środku. To, to, ta bitwa trwa dziesięć minut, więc ile w ogóle ładujesz na tym czołgu?
osiem sześćdziesiąt dziewięć.
O Jezus, oś... <laughs> to ja mam dziewięć sześćdziesiąt sześć.
I to jeszcze bez towarzyszy.
No. Oj, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
E! No ja tutaj celuję pisa trzeciego.
No ja też chcę. Moje wyszło.
Hmm. A moje krytyczne za zero.
On tam jest.
Wiem.
Pięknie. Na ślepo.
Dobrze.
V K B to ja od razu goldał.
No, ja go też trafiłam.
Albo nie, wiesz co? Ja pojadę tutaj środkiem.
Ja nie.
Bo jednak V K B to jest zbyt trudny przeciwnik, mi się wydaje.
No, ja, te, ja też myślę, że ona tylko się tak lekko wychyla, więc nie ma sensu.
T trzy siedem Tiger P. Nie wygląda to za dobrze. Jakbyśmy jeszcze bronili tego, to może, ale że to jest... My teraz atakujemy, to...
Mhm.
W ogóle kto ma ten szturm ustawiony cały, że my na tym gramy?
Ty.
Aha.
<laughs> No ja nie mam, ja mam to wyłączone od dawien dawna i nie włączam tego.
No dobrze. Eee, zaraz przecisnę się tutaj, zaraz, bo możemy jechać na tutaj prosto. Ja pojadę na tego lightweighta, typa co ma jeden H P.
A ja.
On jest najgroźniejszy tutaj. Się śmieje, ale tym jednym H P to jeszcze ło. Weszło. Aha! Tak patrzę, za, za sześćset myślę, kurde, co to się stało?
Moje też.
To nie, to tylko za, się skumulowało. Oj, coś mnie, coś mi walnęło, chyba jak Pantera.
Mhm.
Oj, tam jest T trzydzieści, jego się kompletnie nie spodziewałem. No, to była jak Panterka. Zdecydowanie, zdecydowanie bardziej wolę na przykład Oho, jeżeli chodzi o ósme tiery, na którego chlnąłem niesamowicie, ale gdy nauczyłem się nim grać, to ło, kurde, to mi naprawdę fajnie nim idzie. Przynajmniej mi się tak wydaje. Ajajaj. Było blisko. Isu, no to my może przebić. Isu to ma przecież działo z dziesiątki. Ale strzeliło na szczęście. Chyba że jest stokowe, to, to mi raczej nie będzie przebijać. Chyba że haeki. Ale ma B L dziesięć już widzę.
No mnie tutaj ta pałka by kurde, bardzo.
Nie ma B L dziesięć. To do... O kurde, to ten typ! O dobra, już go rozwalili. On mnie raczej nie powinien przebijać. Gąska, tak jak mówiłem. Powinien przeładować. O, widzicie. Trzeba właśnie tak się ustawiać tym pojazdem. Tak niby z boku, ale... Dziwi mnie to strasznie, że ludzie nadal nie próbują w ten garnek strzelać na górze. Ten gar, to... To, to kurde, to...
<laughs> To jest gar, tak.
To nie wiem jak tą fortecę.
To nawet nie jest garnek, to jest gar. Mhm.
<laughs> Ten jaki wiksy tu robi. Rozwal go. Dobrze, kooperacja.
O, pałka B już. Hmm.
pięć minut jeszcze. Tiger tam ginie. Kurde. Nie wygląda za ciekawie, bo tu jest to E pięćdziesiąt M i jest trzeci, który jak mnie zauważy... O, to nie miało prawa wejść nawet. Najgorsze jest E pięćdziesiąt, bo ono ma dobrą penetrację. Z Tigrem dwójką powinienem sobie poradzić. Jak Panther dwa. Nawet przyjmę pocisk od Tygrysa.
Mhm. Na ogrysku.
No, ale jak Pantera może... A, dobra, już nie zdejmę.
O, dobra, już zginęła. <clears throat> Miałam nadzieję też ją dokończyć, ale też mnie nie ten.
Jest I S.
Hmm.
Dobra. Jest, E pięćdziesiąt. Coś tak czułem, że zaraz się wychyli.
Dobra, to na tygryska pojedziemy drugiego. dwa tysiące dwieście damage'a i tysiąc odbite ponad. Bitwa życia chyba. Nie no, najwięcej to miałem cztery tysiące chyba damage'a. A odbite to cztery pięćset pięć, coś takiego.
No ja ostatnio, no, <clears throat> z ostatnich takich bitew to pięćset na C W odbiłam.
No, a jak wiadomo na C W kach wszyscy z golda jeżdżą.
Tak, dokładnie.
pięćdziesiąt. Aj, aj, aj. O.
No nie!
No, odbija. Dużo.
Nie no, bo pod złym kątem chciałam się pod jednego ustawić, a drugiego jeszcze miałam, nie zdążyłam. Ale ogólnie odbija, ja odbijam tysiąc sześćset dwadzieścia. Na razie. Więc już nie odbiję. Ale zrobiłam już, ale zrobiłam ile?
<laughs> Dobra.
dwa osiemset siedemdziesiąt.
O nie! Aj, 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 aj.
Odbija!
No, odbija! <laughs>
<laughs> Ale nie od boku.
No właśnie, od boku ma fajny pancerz.
No ale tak typowo jak staniesz bokiem.
No, to nie. Ej, może taran? Czekaj, Kajtu. Nie, komet mi go zdejmie, to nie zrobię tarana. Już przyjmę nawet tempo. O!
Odbiłeś.
Ładnie. Dobra.
Tak jest.
trzy tysiące damage'a.
No.
Może jeszcze piąty?
<laughs>
Nie, już piątego nie.
A,
Ale trzy tysiące damage'a, tysiąc osiemset zablokowane ponad. Kurde, ja tu go tak odradzam, a... A to wydaje się fajne.
a się da.
No da się, da. Nawet na dziewiątkach.
Hmm.
Pierwszej klasy dostałem gówniane medale. Topowy damage w bitwie zrobiliśmy. tysiąc sto trzydzieści expa podstawy. Kurde, ja wam odradzam tak ten czołg jeszcze. No nie, no, no nie, no tak czy tak go na pewno sprzedam, ale... Ile mi tu jeszcze będzie brakować? Uwaga. szesnaście tysięcy expa wolnego. Nie, wolę sobie jednak zostawić na coś innego. Nie będę by-, zbyt bardzo go dobrze wspominać tego K W cztery. Nie powiem, że on był zły, ale lepsze czołgi są w garażu w Wocie, mi się wydaje, aniżeli ten K W cztery. Ale chyba dobrze, chyba już.
Ja tam go bardzo lubię. Ja go, ja go na przykład wolę niż Isa trzeciego.
No, bo ty to...
Is trzeci dla mnie jest czołgiem, który jest
Ty jesteś masochistką i ty lubisz czoł-, czołgi ciężkie. Ty lubisz duże czołgi.
takie ciężkie, ciężkie.
No. Dobrze, chyba nie ma co przedłużać. Dawno Zza Winkla nie było, to czas nagrać coś innego jeszcze. E, co, co, co ja gadam? Co, coś takiego samego. Za-, Zza Winkla jeszcze jedno, ale to już kiedy indziej. E, no i chyba tyle. Dzięki Ci, Witness, jeszcze raz, że pojechałaś ze mną w Plutonie, żeśmy nagrali K W cztery.
Ależ nie ma za co.
Już nie ma za co, tak.
Ja zawsze tym czołgiem bardzo chętnie.
No, tylko tym, ale jak już powiem, że dziewiątką czy dychą, to nagle jej się odechciewa.
No nie. Nieprawda.
Nie, wcale. Dobrze.
Bo dziewiątkę też mam super.
<laughs> Mhm, tak, Skodę T pięćdziesiąt stokową.
Nie.
Gratuluję wyboru. E, mniejsza.
<laughs>
Dzięki za oglądanie i zapraszam Was do kolejnych odcinków na moim kanale. Cześć!
Cześć.